Witajcie, witajcie. Kolejne gwiazdy już na wyciągnięcie ręki. Tym razem będzie około biliona gwiazd. Proszę Państwa, mowa tutaj będzie oczywiście o galaktyce M trzydzieści jeden w Andromedzie. Na pewno Państwo słyszeliście takie określenie wielka mgławica w Andromedzie. Oczywiście słowo mgławica to troszeczkę słowo historyczne, bo astronomowie w dawnych czasach nie mieli tak doskonałych teleskopów jak dzisiaj i jak widzieli obiekt rozciągły, niegwiazdowy, taką mgiełkę, to mówili o niej mgławica. Ale pamiętajmy, że mgławice tak zwane mają różny charakter, ma różne właściwości fizyczne, różne odległości od nas, bo to może być kometa, to może być mgławica tak zwana planetarna, czyli na przykład otoczka gwiazdy, która wyrzuciła materię do swojego otoczenia. To wreszcie może być galaktyka, która znajduje się miliony, a czasami miliardy lat świetlnych od nas, poza naszą drogą mleczną. No i to też jest mgławica. Także pamiętajmy, że jak mówimy mgławica, to troszeczkę teraz już z przymrużeniem oka. Proszę Państwa, znalazłem takie fantastyczne zdjęcie wykonane ponad dwadzieścia lat temu w jednym z numerów czasopisma Urania, Postępy Astronomii. Zdjęcie wykonane przez popularyzatora nauki astronomii z Kujaw i Pomorza, pana Wiesława Skórzyńskiego, Skórzyńskiego, szefa Astrobazy. No i proszę Państwa, zainspirowało mnie to, żeby opowiedzieć właśnie o przedmiocie tego zdjęcia, mgławica M trzydzieści jeden. Warto wiedzieć, że jak patrzymy w niebo gołym okiem, to wszystkie gwiazdy, wszystkie obiekty, które widzimy, to są gwiazdy w naszej galaktyce. Natomiast jest jeden taki obiekt szczególny, rozciągły, rozmyty, mgławica, i to jest właśnie M trzydzieści jeden. To jest jedyna galaktyka dostępna do obserwacji gołym okiem. Oczywiście na półkuli południowej możemy zobaczyć jeszcze obłoki Magellana, wielki, mały obłok Magellana, też gołym okiem, ale to są takie galaktyki satelitarne do Drogi Mlecznej. Natomiast obiektem takim typowo pozagalaktycznym, poza Drogą Mleczną, to jest właśnie M trzydzieści jeden. Przez lornetkę zobaczylibyśmy oczywiście inne już galaktyki em, poza naszą Drogą Mleczną, ale gołym okiem tylko M trzydzieści jeden. Proszę Państwa, Pierwsze obserwacje zostały wykonane już w dziewiętnastym wieku, natomiast warto też wspomnieć, jak znaleźć galaktykę M trzydzieści jeden. Otóż bardzo łatwo tego dokonać. Popatrzcie Państwo, tutaj na tej mapce nieba mamy zaznaczonego Pegaza i, galak- i gwiazdozbiór Andromedy. Natomiast na dole, proszę popatrzeć, są trzy jasne gwiazdy, Vega, Deneb i Altair, tworzące asteryzm trójkąt letni. Każda z tych gwiazd super jasna, jedna, jedna z najjaśniejszych na niebie, każda z nich, e, trzy jedne z najbardziej jasnych na naszym niebie, dają nam możliwość szybkiego znalezienia M trzydzieści jeden. E, proszę Państwa, jedna z pierwszych obserwacji, zdjęć, które zostały wykonane właśnie tej galaktyce, e, to zdjęcie Izaaka Robertsa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Widać, proszę Państwa, że wokół Andromedy dużo się dzieje. Te kropeczki, które widzimy wokół Andromedy, oczywiście to są gwiazdy naszej galaktyki, natomiast widzimy dwie galaktyki satelitarne po lewej u góry zdjęcia i po prawej taki jasna, taka jasna kropa, to jest oczywiście kolejna galaktyka satelitarna. Tych galaktyk satelitarnych do Andromedy mamy przynajmniej czternaście takich największych, plus jeszcze dużo więcej, które są, to, które to są cały czas odkrywane. I proszę Państwa, proszę zobaczyć, jaki jest postęp. Zdjęcie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a teraz przechodzimy szybko do zdjęcia już w naszych czasach. I widzimy, jak wiele struktur wewnątrz tej galaktyki jesteśmy w stanie zobaczyć. Pamiętajmy, że to jest najbliższa nam galaktyka, odległość do niej to zaledwie dwa i pół miliona lat świetlnych z punktu widzenia ziemskiego, bardzo daleko, z punktu widzenia kosmicznego najbliższa nam galaktyka. Stąd taka ważna dla nas, bo dzięki niej na przykład Edwin Hubble zaobserwował wewnątrz tej galaktyki pojedyncze gwiazdy i odkrył wśród nich cefeidy. Dzięki temu wyznaczył odległość do M trzydzieści jeden i udowodnił, że jest to obiekt pozagalaktyczny. A więc dzięki niemu od razu wydarzyło się coś niesamowitego, bo okazało się, że wszechświat cały to nie tylko nasza galaktyka, są również inne galaktyki, które mogą zawierać miliardy gwiazd. Proszę Państwa, tutaj mamy zdjęcie wykonane kosmicznym teleskopem Hubble'a. Widać w centralnej części jasne takie prawie że białe jądro, widać smugi pyłu w dysku galaktycznym M trzydzieści jeden. Widać też takie różowe mgławice, to są mgławice podświetlane przez nowe gwiazdy i u dołu, i prze-, przede wszystkim u dołu i też w prawym górnym skraju zdjęcia na dysku widzimy taki niebieskawy kolor. To są bardzo jasne, gorące, młode gwiazdy, błękitne olbrzymy. No bo właśnie pamiętajmy, że w dysku jest najwięcej pyłu i najwięcej procesów gwiazdotwórczych.
Dobra wiadomość jest taka, proszę Państwa, że ta galaktyka M trzydzieści jeden zbliża się do nas. Wszystkie galaktyki we wszechświecie uciekają od siebie, bo wszechświat rozszerza się, ale akurat lokalnie ona się do nas zbliża i w ciągu najbliższych pięciu do siedmiu miliardów lat po prostu zderzy się z naszą drogą mleczną i ten miks, który powstanie, to z dwóch galaktyk spiralnych powstanie jedna galaktyka, taka supergalaktyka eliptyczna. I na zakończenie jeszcze taki akcent, zdjęcie w podczerwieni z teleskopu kosmicznego Spitzer. Widzicie Państwo tutaj rozkład pyłu w galaktyce M trzydzieści jeden. Warto badać galaktyki w różnych zakresach widma, bo uwidaczniają się dzięki temu różne kompone-, komponenty, z których składają się właśnie tego typu obiekty. A dużo tam się dzieje, no bo oczywiście ich skład to miliardy gwiazd. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnych odsłon gwiazd na wyciągnięcie ręki.